Zastanawiam się, często z, wa- z was jakaś tam część mówi do mnie, że mi zazdrości, że chciałoby robić to samo. To czemu nie robisz? Gdzie jest ograniczenie? Okej, jeżeli masz rodzinę, dzieci, absolutnie nie możesz tego robić. Bo po pierwsze masz dla kogo żyć, po drugie przede wszystkim musisz pracować, żeby utrzymać rodzinę. Ale jeżeli jesteś wolny, na przykład tak jak ja, a duża część z was jest, pakuj plecak i jedź. Twierdzisz, że nie masz pieniędzy. Nie musisz mieć w sumie. Na bańkach zarobisz. Nie umiesz, to się nauczysz. Ja się nauczyłem, Angelika mnie nauczyła. Kolejna sprawa. Nie masz ekwipunku. Jedyne co musisz mieć, to papier toaletowy. Tylko to. W razie czego. Jestem w Tipuani, mieście górniczym. Wydobywającym złoto. Idę szukać kopalni i zapytać, czy mnie wpuszczą na dół. <laughs> To chyba jest chore. Hola. No, właśnie mi gościu się wrył do kamery. Jest śmieszne. W nocy mnie babka zgarnęła z, no niestety, spod kościoła. No i przez to przespałem za długo. I nie wiem, czy mnie wpuszczą. Możecie wierzyć, bo nie, ale właśnie się dostałem na kopalnię. To znaczy jeszcze w niej nie byłem, ale jutro o ósmej rano zjeżdżam na sto siedemdziesiąt metrów wydobywać złoto. Jak się dogadałem? Powiedziałem, że jestem technikiem górnictwa podziemnego. W sumie to prawda, bo niby byłem taki, ja się skończyłem taką szkołę. No, a gdzie idę teraz? Idę wydobywać złoto, ale z rzeki. Yo. No, widzicie? Milion dolarów inwestycji. Jak zobaczycie, jaką windą się zjeżdża, szolą dla naszych hanysów, to padniecie. <laughs> Ale ja. Widzicie ten ogromny pniak i te dwie liny? To jest most. Jest taki wózek, który sobie leci, leci, leci. A z powrotem, a, a pod koniec trzeba, że tak powiem, chyba pedałować. Sami zobaczycie, jak będę to robił, jak będę przejeżdżał.
Most. Zobaczcie, którędy muszę chodzić. Biedny Poliak z cywilizowanej Europy. Muszę chodzić po krzakach, górkach. Boże, jak ja nie lubię chodzić. Pomyśleć, że siedem miesięcy temu miałem dwadzieścia kilogramów więcej. Ach, choćby po to warto podróżować, żeby się pozbyć grubego dupska. Wyjechałem z domu, brakło normalnej kuchni, trzeba było ruszyć tyłek i mam dwadzieścia kilo mniej. I dalej jestem gruby. Jeszcze dziesięć. Ale wy też się możecie ich pozbyć. Ach. Wszystkiego się można pozbyć. Nawet głupiego prezydenta można się jakiegoś pozbyć. Nie mówię, że u nas. Przecież nie będę kurwa mówił do kamery rzeczy, na które można iść siedzieć. Dlatego się może domyślić, o którego mi chodzi. Albo na przykład jakiś pani Suki premier, premier Suki, czy coś w tym stylu. Ale tu zajebiście. Fajnie. Chodzenie takie ciężkie, takie męczące, że muszę kokę jeść. Każdy ma na to inny sposób. Jedni biorą po jednym listku, po jednym listku non stop i działa. Ja biorę w chuj liści naraz i też działa. A, mam, mam zdrętwienie policzka przez kokę, ale pomaga. Dodaje energii, orzeźwia umysł. Zobaczcie w ogóle, ile mi wody z ryja leci. To oznacza jedno. Nie pytajcie o temperaturę. Jest dwudziestego czwartego marca. dwudziestego czwartego marca, ja umieram. Z gorąca. Boże, jedyny. Oto jak się wydobywa złoto. Z takiego gruzu. Widzicie? Podnosi się skały, odrywa. A na talerzyk bierze się takie kawałeczki gruzu. No widzicie? O, rozbijają i patrzą, czy nie ma czegoś w środku. Teraz płukanie. Jak się płucze. Jest oro?
Oro, oro.
Widzicie? Pierwsze złoto. Zajebiście.
Ya. Este quemado, quemó.
Fantastico.
Yeah.
Mamy złoto. In Polonia jest złoto, oro.
Ah, ah, ya ve harto, ¿no?
Si. Si. In Polonia no minero.
Se ve, pues, ¿no?
No trabajo.
Puedes sacar, pues.
Mucho año trabajo en Tarnowskie Góry i Ciudad, ahora no.
Ah, ay.
Fantástico. I spoko.
Ah, sí.
<laughs> Pierwsze złoto. I bien. Za każdym razem coś się trafia.
Da.
Ale mało. Tak wydobyliśmy sobie trochę złota. Możecie zobaczyć. Coś po prostu wspaniałego. Dodatkowo razem sobie siedliśmy, zjedliśmy sobie pomarańcze, jabłko. O, mili, mili ludzie. Jeden z panów pracował na kopalni, ale miał wypadek, stracił oko. Nogę ma całą poszytą. No, jak widać, lekko nie jest. Dziwił się, że chce zjechać na dół, ale chce. Bo to coś dla mnie. Z szacunku do moich górnośląskich przyjaciół, mojej rodziny, do wszystkich. Chcę zobaczyć, jak to jest. Tym bardziej, że tutaj kopalnie są dosyć szalone. <laughs> Wiem. Mm. Udało się przepłynąć, znaczy prze, przeprawić przez rzekę. Widzicie, jakim sposobem? Gdzie Fazunio mieszka? Tutaj. A gdzie ma kościół? Tutaj. Nieźle, co nie? Jeszcze tak blisko kościoła nie mieszkałem. Jak papież Jan Paweł drugi. Za ścianą pro, prosto, że prawie. Tak to jest. Wychodzę z drzwi. A tu kościół. No to idę na kopalnię. siódma dwadzieścia sześć. Mam być o siódmej trzydzieści. No dziesięć minut to mi się przespało. <laughs> Ale będę na miejscu, bo jestem gdzieś z dwie minuty od kopalni. Oto nasza szola, a po gorolsku jest to winda. <laughs> Nie ma co gadać. Na tym się zjeżdża. Zjeżdżamy na osiemdziesiąt metrów. Nic wokół nie widać. Tylko my.
Viene la cámara bien.
Woda leci. Jest git majonez. Gościu tu jest w japonkach. Rozjebał mi psychikę. <laughs> Powietrza brak.
O el otro ya tiene que dar la vuelta.
Była obrywka. Obrywka nie jest niczym dobrym.
Es que hemos dicho nosotros.
To znaczy, że się zawaliło. Oto jak w dwudziestym pierwszym wieku wydobywa się złoto. Robiąc obrywkę lekką. I tak sobie drążą w tym. Nieźle, nie? Jest trzydzieści pięć stopni, powietrza mało. Leje się ze mnie.
Bájala.
Si. Robią obrywkę, żeby potem wydobywać złoto. Z tego czarnego nie ma złota, z tego brązowego jest. Nie wiem, czy kolor widzicie, ale o to tu chodzi. O, powiem szczerze, to jest spartańskie warunki. Wszystko się robi nawet nie kilofem, tylko po prostu prętem. O, widzieliście to?
Una chispa apareció, ¿eh?
Mniej więcej to, co tłumaczy, rozumiem. Może szkołę skończyłem górniczą, a to się na świecie za dużo różnic nie może. Podstawy muszą być. Ringi. Widzicie naokoło? To są ringi. Czyli po prostu takie, takie coś, co trzyma tunel. Druga sprawa. Musi być taka rura z powietrzem. No i jest. Zobaczyć. W tym płynie powietrze. Tutaj doskonale czuję. Doskonale czuję, jak sobie leci. O, zobaczcie. Jak się transportuje wózek. Tu nie ma niestety kolejki górniczej. Wszystko idzie na kółkach. Wielkości w sumie to nie wiem nawet jaki rozmiar. Ale dziwi mnie to. Tak, tutaj chłopak powiedział, około dwadzieścia centymetrów jest złota, a reszta to już są same śmieci. No popatrzcie, ile trzeba wydobyć tego gówna, żeby było złoto. Idziemy, idziemy. Zakręty są. To nie jest Wieliczka, kochani. To nie jest Bochnia, to nie jest, to nie są Tarnowskie Góry. To jest prawdziwa kopalnia, w której się zapieprza. A oni są na tyle bystrzy i przyjemni, że mnie wzięli. Jeden z plusów tej kopalni, nie ma metanu, nie ma gazu, więc nie muszą się martwić. To jest bardzo duże szczęście dla nich, bo o, u nas z metanem to wiecie jak jest. Raz nikt nie zginie przy wybuchu, a ci zapaleniu, bo przy wybuchu to wszyscy zginą. A pamiętacie, co się w Halembie stało? Dwadzieścia kilka osób.
Na tysiąc trzysta albo na tysiąc dwieście metrów, nie pamiętam, przepraszam, ale to było lata temu. No, a tu gazu nie ma, więc jest dobrze. To jedziemy dalej, a bardziej niżej.
Mm.
Ze względu na to, że chcą mi pokazać, jak jest niżej. Y, ¿Cuánto metros acá?
ochenta metros ya está.
Ochenta. A, a ahora?
Ahora van a ir a veinte metros más, cien metros.
A, dwadzieścia metrów mas. Czyli jedziemy na stówę. Byliśmy na osiemdziesiątce. Teraz idziemy na stówę. No i jesteśmy. Tu jest jakaś przepaść.
Ujú.
Uuu, mucho metro. A tutaj widzicie, to są...
Esos son los trencitos.
Si. No to mają wagoniki, jak widać. Czyli są jak nasi. Si. O, bien. Tutaj się daje specjalne gruzy. Tutaj widzicie, macie, o, kalaro, karalo. A cucaracha. O, ej, no grande.
Harta cucaracha aquí.
<laughs> Widzicie? Już jesteśmy prawie na wierzchu. Zobaczcie, jak płynę. Na czymś takim stoję. To jest winda. No i tak właśnie to się skończyło. Możecie sami zobaczyć. To jest moja winda. Ha. A to jest cała kopalnia. Możecie widzieć? Kopalnia, w której właściwie nic nie ma. Oprócz złota. Wracam właśnie z kopalni, możecie zobaczyć. To jest wyciągarka, że tak powiem. Si, si. To jest, to jest wyciągarka, którą... O, widzicie? Tutaj zjeżdża szola, po gorolsku winda na dół. A tutaj w tych górach też są, co widzicie, jakie wszystko jest porozpieprzane. To tam też jest jeszcze złoto. No i tak to wygląda. O, tu pan, który się na tym zna. <laughs> Kokę je. Zobaczymy. Boliwia to taki kraj, gdzie przychodzisz i mówisz, że chcesz zjechać sobie na kopalnię, na dół i chcesz zjeżdżać. To coś pięknego po prostu. Tipuani. To jest miejsce, do którego powinniście przyjechać. <clears throat> Gringo rzadko tu przybywa, jakikolwiek. Raczej jesteście atrakcją turystyczną. No, piękne góry. Hola. Es fantástico. Sí. Sí. <laughs> Gracias, ciao. No. Już mnie wszyscy znają, to przecież jedyny gringo, nie?
Nie mam innego wyjścia. <clears throat> Takie coś znalazłem na pace. Jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. Więc to jest dobra opcja. Lepsze cebula niż nic. Poza tym cebula ma tyle wspólnego z Polską. Jak się na nią patrzy, jak ją kroją, to się płacze. To samo odczuwam w stosunku do Polski. Jak nas rozpierdalają powoli.